Dzień dobry. Mamy zakończone prace związane z instalacją wody zimnej, ciepłej oraz cyrkulacji, centralnego ogrzewania do rozdzielacza do ogrzewania podłogowego i kanalizacji. Tak nam tutaj to wygląda uzbrojone. Instalacje. Tutaj będzie małe W C z umywaleczką, odpowietrzenie kanalizacji. Tutaj mamy zrobioną instalację ciepłą, zimną wodę, cyrkulację oraz zasilanie i powrót do rozdzielacza. Pokażę łazienkę. <clears throat> Łazienka wygląda tak. Podejście na wannę, stelaż do ubikacji wiszącej, podejście pod prysznic, grzejnik drabinkowy oraz umywalka. Podejścia są popiankowane, ale bez obaw, bo ruszać się nie będą, dlatego że są mocowane na takich oto metalowych listwach, więc przy przekręcaniu baterii czy zaworku one się bardzo dobrze w ścianie nam trzymają. Więc nie trzeba się martwić o to, że tam się coś ukręci albo coś się wykrzywi. Teraz jak to jest ustawione, zapianowane, to będzie to trzymać bardzo dobrze. Tak wygląda etap przed styropianem. Czekamy teraz, aż ułożą nam styropian budowlańcy <clears throat> i bierzemy się za rozwijanie ogrzewania podłogowego. Tutaj mamy rozdzielacz. Kable do sterowania są wypuszczone. Podmieszanie będzie w kotłowni, w piwnicy. To będzie tutaj instalacja mieszana, na dole będą grzejniki, a tutaj na parterze będzie podłogówka. Także pozdrawiam.